Ej, wiesz, że w Polsce inwestuje tylko co 20 dorosły? Co ty gadasz? Przecież każdy mój znajomy mówi o akcjach, ETF-ach czy inwestowaniu. Niestety w Polsce inwestuje tylko garstka. Szczególnie starsi ludzie trzymają tylko pieniądze na kontach oszczędnościowych, lokatach czy w skarpecie. Czyli zamiast zarabiać na kapitale, patrzą, jak ich pieniądze oszczędności zjada inflacja? Dokładnie, gdyby każdy Polak wiedział, że inwestowanie długoterminowe to najlepsze, co można zrobić dla swojej przyszłości, to byłoby zupełnie inaczej. Dla porównania w Szwecji co drugi obywatel inwestuje, a w Stanach prawie 70% społeczeństwa. Czyli to po prostu brak edukacji? Tak, ale też mentalność i tradycja. Wielu ludzi boi się ryzyka i woli bezpieczniejsze środki, takie jak lokaty czy nieruchomości. Tylko 12% Polaków wie, jak naprawdę działa giełda. Co do tego jest potrzebne? Świadomość finansowa i plan. Albo robisz go sam, albo korzystasz z usług osób, które na co dzień się tym zajmują, doradców finansowych, no tak jak w Ameryce.